Państwa na konferencji prasowej po meczu drugoligowym Motor Lublin S.A. Limanovia Szubryt Limanowa. Przedstawiam Państwu trenera gości pana Dariusza Sieklińskiego i debiutującego ponownie po niespełna 2 latach trenera gospodarzy pana Mariusza Sawę. I oddaję głos trenerowi gości.
<clears throat> Gratuluję Motorowi zwycięstwa. Powiem tak, że dziwnie nam się układał ten mecz. Pierwsze 20 minut mieliśmy przewagę, mieliśmy trzy sytuacje, z których mogliśmy strzelić bramki, nie trafiliśmy do pustej bramki. Pierwszy strzał Motoru, bramka. W drugiej połowie to samo. Zaczynamy, mamy sytuację, jest stały fragment gry i tracimy bramkę. Później cały czas staraliśmy się grać. No, tych sytuacji dzisiaj mogliśmy mieć, powinniśmy tych bramek strzelić więcej, bo praktycznie parę razy piłka przelatywała wzdłuż bramki, nie miał kto do tego dobić. No, brakowało i precyzji ostatniego dogrania, czy nawet samego strzału, bo nawet strzału z 5 metrów nie było, no ale trudno, no, Motor był skuteczniejszy, miał w swoim zespole takiego zawodnika jak Tataj i dlatego ten mecz wygrał. Ja dziękuję tylko swoim zawodnikom za walkę do końca, bo do końca chcieli grać, strzelać bramki, no ale mówię, no dzisiaj akurat nam nic nie szło. Tyle, dziękuję.
Dziękuję za wypowiedź. Trener gospodarzy Mariusz Sawa.
Zgadzam się w zupełności z panem trenerem. Rzeczywiście początek meczu zdecydowana, może nie zdecydowana, ale przewaga Limanowi. Widać, że ta drużyna nie przez przypadek jest w czubie tabeli. Fajnie grają w piłkę, piłeczka chodzi od nogi do nogi. Chciałbym, żeby u nas tak chodziła. No ale cóż, no, trzeba się cieszyć z wygranej. Gdzieś żeśmy się dzisiaj nastawili bardzo na walkę, gdzieś tam na skuteczne wybijanie środka pola przeciwnika i w miarę to nam się udawało. Sytuacji, tak jak ten mówi, oni troszeczkę mieli, myśmy też, nie ma co mówić, mieli tych sytuacji, ja nie pamiętam, kiedy Motor miał tyle sytuacji. No ale mówię, no tak to jest, nie zawsze sytuacje wygrywają mecze. No. To, co wpada, to się liczy i ja tak podobnie jak ten dziękuję swoim zawodnikom, bo wiadomo, mentalnie byli, jak to się mówi, bardzo zdołowani. Na początku bali się brać ciężar gry na siebie, potem jak gdzieś już padła ta pierwsza bramka, troszeczkę gdzieś tam ciężaru z nich zeszło i mówię, ta gra wyglądała czasami dobrze, czasami gorzej, ale mówię, no, jesteśmy podbudowani tym zwycięstwem i będziemy mieli troszeczkę spokoju i będziemy dążyli do takiej gry, jak gra Szubryt, bo mi się gra, mówię, Limanowi bardzo podoba, grają chyba najlepiej z tych drużyn, które ja do tej pory widziałem tutaj w drugiej lidze. Tym bardziej się cieszymy, że wygraliśmy z tak dobrym zespołem. Tyle.
Dziękuję za wypowiedź. Oddaję trenerów w Państwa ręce. Proszę o zadawanie pytań. Jeżeli takowych nie ma, to dziękuję za udział.